Witajcie kochani, mam na imię Ewa i pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Dublina. Bardzo, to bardzo się cieszę, że od dzisiaj zaczynam z Wami to wyzwanie. Zaczynam dopiero dzisiaj, chociaż jestem z Wami od samego początku. Obserwuję Was, komentuję, lajkuję i e, niesamowita ewaluacja w nas, w Was wszystkich nastąpiła. E, czujecie się coraz bardziej swobodni, e, podnosicie z dnia na dzień swoje poprzeczki, przełamujecie swoje bariery. Jest to dla mnie ogromna inspiracja i motywacja. Dzięki temu właściwie, właściwie ja zaczęłam działać. Dziękuję również Kasi Muniak, która przypomniała mi o tym, że nagrałam swoje trzy, trzy filmiki w momencie, kiedy, kiedy Wy zaczynaliście, ale one nigdzie w eter nie poszły. Nie poszły dlatego, że moje wewnętrzne głosy były tak silne, że konsekwentnie zatrzymały działanie. Ale kiedy, kiedy widzę Wasze postępy, sama, sama zaczęłam działać, bo wiem, że bez tego działania nie ma szansy, by pójść dalej. A przecież właśnie temu, to wyzwanie ma temu służyć, temu, żebyśmy wychodzili ze swojego, ze swojej strefy komfortu i ja też właśnie chcę wychodzić ze swojej strefy komfortu, chcę poznawać siebie, doświadczać siebie, e, sprawdzić, jakie możliwości we mnie są. A wiem, że są e, większe niż myślę, że są, także, także to wyzwanie e, właśnie temu ma mi służyć. Również rok dwa tysiące czternasty upływa mi pod hasłem efektywnego zarządzania sobą w czasie i przestrzeni. Myślę, że to, te działania, które podejmie, podejm-, będę podejmowała w ramach tego wyzwania, sprawią, że, że będę mogła siebie sprawdzić również w tym aspekcie. Także jeszcze raz ogromnie się cieszę, że, że tutaj z Wami jestem. Proszę, trzymajcie za mnie kciuki. I tak jak Wy dzielicie się swoją wiedzą, swoimi doświadczeniami, które, które są bardzo cenne, tak i ja będę się chciała dzielić z Wami tą wiedzą, którą ja zdobyłam, którą ja przeżyłam w ramach swojego rozwoju osobistego, jak również tym, co już wprowadziłam, bądź chcę wprowadzić, bądź czego się cały czas uczę, o zdrowym stylu życia, o tym, o tym, jak nasze well-being jest bardzo ważne. Widzę, widzę sama, jak to zmienia jakość mojego życia, jak to wpływa na zadowolenie i poziom energii w moim życiu, także uważam, że, że każdy z nas zasługuje właśnie na takie, na takie życie, I z przyjemnością będę się dzieliła, dzieliła z Wami tym, co każdego dnia dla siebie robię, dlatego żeby, żeby właśnie to życie było dla mnie przyjemne i szczęśliwe. Na dzisiaj to już tyle. Proszę, trzymajcie za mnie kciuki. Będę wdzięczna za wszelkie komentarze. Do usłyszenia już jutro, a tymczasem wysyłam Wam moc miłości.